Dzień dobry widzowie, będę reagował na piosenkę no, Wojana, czyli Pij wojanka do białego ranka i będę zatrzymywał, jak będzie coś.
Mmm, ale bym się napił wojanka.
Kurde, ale mu zazdroszczę, że mam niebieski, bo ciągle y, są tylko w żabkach żółte w ogóle i zazdroszczę mu.
Pij wojanka do białego ranka.
Ej, ale ty, ja się tego nie spodziewałem w ogóle! I sobie patrzcie na to!
Białego ranka.
O, widzi, widać, ptyś, Katia tam nagle.
Pij wojanka
Ej, czy on rzuca wojanki? On chce na nich?
do białego ranka. Pij wojanka do białego
Ej, to jest mój na, to jest najlepsze, zobaczcie. Głowa, tu nagle takie truskawki jakby minecraftowe i...
ranka.
Ej.
Kto z nami nie wypije, na wioskę
Na wioskę nie wbije, czyli Aleksandrowice nie wbije. <laughs>
nie wbije. Z koszonej trawy czuję zapach, niebo jakieś bardziej niebieskie. Wojanek to smak tego lata, smak
Ej, czy to czy on nadrabiał? Ej, pamiętacie tego wojana pluszakowego? On chyba tego wojanka zrzucił i go zostawił. Bro.
na lata jest w każdym mieście. I wychodzę z domu na powietrze, taka to pogoda, że głośnik wezmę. Jakieś fajne miejsce, moi przyjaciele, nie pot...
Ej, ej, widzieliście to? Co ten ptyś robi? Czekajcie. Co to jest? Jak on tańczy w ogóle?
Fajne miejsce, moi przyjaciele, nie potrzeba nic więcej. Kiedy pusta szklanka,
Szklanka, nalej mi.
nalej mi wojanka. Nalej, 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 potem nalej drugi raz nam. Kiedy pusta
Ale w ogóle po co do szklanki, jak przecież możecie pić z butelki? No, no okej.
szklanka, nalej mi wojanka. Nalej, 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 potem nalej drugi raz nam. Pij wojanka do białego ranka. Pij wojanka do białego ranka. Pij wojanka
Znowu to samo! Ale to jest fa... Ej, ptyś tu jest. Eee, dobra, ale na Wojanowicach teraz jest, okej.
do białego ranka. Kto z nami nie wypije, na wioskę nie wbije.
Ej, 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 ej! Ty. Patrzcie, patrzcie widzowie.
Nami nie wypije, na wioskę nie wbije.
Patrzcie na Artuszka. Ej, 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 jeszcze raz. <laughs> Kurde, to jest bardzo ciężkie to przyłapa... O, widzicie to? <laughs> Co on zrobił?
Pij wojanka Do białego
Czyli wiem, czemu wojanków kiedyś nie było w Żabkach. Bo Wojan wszystkie wykupił.
ranka. Piwo Janka
Co? Co ten nubek zrobił? Oh my god, bro. Jakim cudem?
do białego ranka. Piwo Janka do białego ranka.
No i mu teraz się nie udało.
Kto z nami nie wypije, na wioskę nie wbije.
Nie wiem.
Lato bez wojanków to nie lato. Dzwoni do mnie tato, mówię mu el papo.
To jest jego tata, on wygląda jak on. Po prostu... To, dobra, nieważne.
Brr, brr, patapim, wojanka tupi.
Bry, bry.
Albo jesteś Sigma, albo ni. Albo ni. Piwo Janka do białego ranka. Piwo
No ej, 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 bo to nie było fair. Gdzie on jest w ogóle?
Janka do białego ranka.
Aha!
Piwo Janka do białego ranka.
Ale
Kto z nami nie wypije, na wioskę nie wbije. Brr, brr, patapim, wojanka tupi. Albo jesteś Sigma, albo ni. Albo ni. Brr, brr, patapim, wojanka tupi. Albo jesteś Sigma, albo ni. Albo ni.
O, o, dobra widzowie, to był koniec tego odcinka i teraz kolejny ten, ten taki o nagram, ale widzowie, słuchajcie, bardzo fajna, pięć, dziesięć na dziesięć, ale kończymy ten odcinek, to pa!